Dzień dobry, witam Was serdecznie, kanał Browar Gdynia i ja. Ja, który formułowałem tezę kilkukrotnie, że piwo pod tytułem Kord to najlepsze piwo rzemieślnicze, które pokazało się na rynku kraftowym od początku naszej piwnej rewolucji. Ja wiem, że zdania są podzielone. Proszę wziąć pod uwagę, że piwa belgijskie nie są moją bajką. Chyba najmniej recenzji piw belgijskich jest przez te 7 lat na kanale Browar Gdynia, ale muszę powiedzieć, że to, co tutaj jest przede mną, czyli Kord w wersji dzikiej, zainteresował mnie, kiedy zobaczyłem go na półce za 19 zł w pewnej sieci sklepów, które nazywa się Intermarche. Byłem przy powstaniu pierwszej wersji, ale już normalnego Korda, kilka lat temu podczas to warzenia w browarze Baba Jaga, Krzysiek Juszczak, czyli Józefik, popularny, czynił w Piotrkowie Trybunalskim pierwszą warkę. To był jego pomysł. Bardzo dużo włożył w to pracy. Ja sobie będę gadał i już będę ściągał taki kapturek srebrny, bardzo ładny w ogóle w formie białego dębu amerykańskiego słoje. Piłem to piwo z tanku, potem już jako produkt, nie da się ściągnąć, jako produkt finalny i muszę powiedzieć, że byłem pod bardzo dużym wrażeniem jakości tego piwa. To, co Józefik wyczyniał tam w Piotrkowie, jak dbał o ten stalowy, zimny tank, a właściwie o to, co w środku tego tanka, no to też byłem pod wrażeniem. Mamy oto przed sobą, no właśnie, skrzyżowanie barley wine'a z piwami belgijskimi. Tak można byłoby to jakoś pokrótce opowiedzieć. Ale w wersji dzikiej, w dodatku jak tutaj jest napisane, no może się wyostrzy, może nie. Oświetlenie mam trochę tak feralnie ustawione. O, na szyjce jest napis, no aparat ostrzy na moją twarz niefotogeniczną, więc musicie mi wierzyć. Na szyjce jest napis leżakowany w beczkach po whisky. No i <laughs> to był ten moment, który zaważył na tym, że kupię tego Korda. Edycja limitowana Wild, czyli z bakteriami i pozwólcie, że nie będę tu żadnych napisów umieszczał, ale przeczytam. Kord BA, czyli Barrel Age Wild, spędził w beczkach po whisky blisko 2 lata. Wydłużony czas leżakowania i dzikie szczepy drożdży i zmieszanki Brettanomyces i Lactobacillus całkowicie zmieniły profil smakowy piwa. No tutaj się akurat o to obawiam, bo ten profil smakowy normalnego Korda Czyli Quintupla, był niesamowity. No ale jedziemy dalej. Na pierwszym planie pojawiły się nuty czerwonych owoców, rześka kwaśność i dziki owocowy bukiet aromatów i smaków pochodzących od drożdży. Podczas degustacji Korda Barrel Aged Wild mamy skojarzenia zarówno ze szlachetną whisky, jak i wytrawnym czerwonym winem. Receptura Krzysztof Juszczak, 26 plato, 12% alkoholu. 11 październik 2019, bla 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 bla. Otwieramy. Nie ma tutaj tego korka. Ja myślałem, że będzie, ale jest kapsel czarny, a byłem już przygotowany na różne wersje, no bo whisky, wino czerwone, no kojarzy mi się z korkiem. No to co? Piwo jest ogrzane. Czy to jest jeszcze piwo? O, otwieracze do wina mają to do siebie. Kapsel duży, to jest ta wersja duża, więc może być problem z otwieraczami. To jest ten 26 bodajże, no właśnie, centymetrów, cali, on ma więcej ząbków. Na kapslu takie brązowe, brązowe, brązowe ślady, trochę farfocelków. Butelka piękna, kształt włoski, na pewno przyda się w domowym browarze. Co z butelki? Jaki aromat, jaki zapach? Jest dzikość i skojarzenie z czerwonymi owocami, trochę orzechów włoskich. Sporo wanilii, czuć beczkę. Ja to nazywam czuć taki... Czuć, <laughs> muszę to powiedzieć. Jak ja to mówiłem? Mokre drewno, szkuner rybacki, coś w tym stylu. Kuter, nie szkuner, coś jak się nazywałem, ale w każdym razie no takie mokre drewno. Piwo jest dosyć jasne, zadziwiająco. Myślałem, że będzie ciemniejsze, ale tutaj nagazowanie walczy. Strzela. Piany nie ma, brązowe, po prostu brązowe. Widzicie to jako ciemny brąz. Ja uważam, że jest to taki brąz brąz. Szlachetny kolor brązowy, totalnie bez piany. No ale tak to w dzikusach jest. Powiem tak, czuć takie wino wzmacniane. Zastanawiam się, czy powiedzieć wam sherry czy porto. Bardzo dużo przeszkadza mi w określeniu wanilia. Bardzo dużo takiego mokrego drewna, beczki. No i co za tym idzie, aromat, odczuwalny aromat to po prostu jest waniliowy. Ale gdybym to wyłączył, powiedziałbym, że faktycznie czerwone dzikie wino.
Uważam, że bliżej temu jest do Porto niż do Sherry. Porto łamane przez Maderę, mniej więcej. Aromat po prostu słodki, niewytrawny, z dużą dozą wanilii i czerwonych naprawdę czerwonych nie orzechów, ale owoców, jak na przykład porzeczka czerwona. Kończy się bateria, ale mimo to będę kontynuował i jedziemy dalej oczywiście z degustacją. Krótko mówiąc, świetny aromat. Przejdźmy zatem do smaku, bo wygląd oceniliśmy. No wygląd muszę powiedzieć, że jest średni. Natomiast aromat bardzo ciekawy, złożony, bogaty. Wasze zdrowie. Powiem tak, takie piwo trudno się recenzuje w ciągu 10 minut, jako że mimo, że jest ciepłe, ono cały czas odkrywa swoje drugie albo i trzecie dno w miarę ogrzewania się. Niesprawiedliwym byłoby powiedzieć, że jest to po prostu zwykłe piwo w stylu chociażby belgijskim. No muszę powiedzieć, że smak jest również na tą chwilę bardzo złożony, nawet trójstopniowy. Najpierw otrzymujemy na pierwszy rzut dawkę dzikich właśnie owoców. To, o czym tutaj było napisane, tak się żachnąłem czytając. No bo to odważne napisać na etykiecie to, co ma być wyczuwalne w tym piwie. Ale powtórzę, rześka kwaśność, dziki owocowy bukiet aromatów i smaków pochodzących od drożdży. I naprawdę czuć na pierwszym planie, czyli od razu po nie wiem jak to nazwać, po przełknięciu tego piwa, to wychodzi na pierwszy plan. Piwo nie ma sporo ciała, a trudno powiedzieć o tym, że jest pełne. Uwaga, 26 plato. Słyszycie, co mówię? Ale mimo wszystko nie czuć alkoholu, wobec tego bardzo zdradliwe. Bardzo zdradliwe, bo sesyjne. Czy jest to komplement w odniesieniu do takiego piwa? No myślę, że tak, dlatego że to piwo jest ułożone, wyleżakowane. Jasną sprawą jest też to, że przeleżakowane w beczkach po whisky straci swoje ciało. Tak ma każde piwo, które leży w jakiejkolwiek beczce bądź obcuje z dużą, dużą, dużą ilością płatków, zrębów po jakiejkolwiek innej beczce. Takie piwo po prostu traci ciało i mamy do czynienia tutaj właśnie z tym w tym piwie. Ciała nie ma, mimo wszystko. Na dzień dobry dostajemy taką dziką rześkość, ale nie kwaśną, dziką, dzikusową. Potem nastaje czas orzechów i trochę suszonych owoców, jak rodzynki i śliwki.
No i na końcu wanilia i rozgrzewanie alkoholowe. Czy to rozgrzewanie alkoholowe jest przyjemne? No trzeba mieć w pamięci, że jest to piwo bardzo mocne, 12%. I o ile nie czuć alkoholu w formie szczypania, w aromacie kompletnie go nie czuć, czyli nie ma takich objawów szczypiących, nieprzyjemnych, to rozgrzewanie alkoholowe w przełyku zamiast goryczki jest czymś bardzo pozytywnym. Uwaga, bardzo pozytywnym w tym piwie. Jest inny. Jeżeli pytacie mnie, czy wolałbym zwykłego Korda, czy wersję Wild, to wybrałbym zwykłego Korda. Natomiast wersja Wild jest po prostu inna, mocno inna. Jest... Powiem tak, ma mniej ciała niż zwykły Kord, ale z drugiej strony niesie ze sobą dużo więcej warstw w aromacie i w smaku. W zwykłym Kordzie tak się nie dzieje. Dostajemy po prostu gęste piwo, przyjemne, ciężkie, takie, w którym też jest dobrze ułożony alkohol. Wybaczcie, ale... No i jest oczywiście bardzo dobre. Tutaj natomiast otrzymujemy naprawdę wyraźną dawkę wanilii, dzikości pochodzącej z lakto i z bretów. Chociaż tak naprawdę jak miałbym oceniać, dajcie mi chwilę, które przeważają. Uważam, że lakto chyba bardziej przeważa. Takiej typowej końskiej derki z bretów oczywiście czuję, ale bardziej tutaj lactobacillusy robią swoje. One też powodują, że piwo jest troszeczkę bardziej puste. Beczka whisky. 2 lata w beczce whisky. Zapytacie mnie, czy czuję whisky, bo jakoś tak do tej pory to nie padło i muszę powiedzieć, że... Teraz jasny brąz. No nie będę tutaj zmyślał. Nie czuję tej beczki z whisky. To jest w ogóle też ciekawe. Jest wanilia. No to pytanie teraz, czy taką whisky byłoby czuć po jakiejkolwiek beczce, sherry, Oloroso, czy jak w ogóle jakikolwiek.
Spotkałem się z tym, że już portery bałtyckie, czyli też ciężkie piwa, był taki test w browarze Port Gdynia, były z kilku, to był porter bałtycki, tak, z kilku beczek i zawiodłem się, bo liczyłem na beczkę Jacka Danielsa, że tam naprawdę coś tam będzie pokazane i było cienko, praktycznie nie czułem tego Jacka Danielsa. To samo było w Łąkominie. Natomiast czułem wyraźnie, wyraźnie na plus beczkę po bourbonie. To naprawdę tam była ta warstwa aromatyczna bardzo bogata. Tak więc sądzę, że beczki po whisky, chyba że macie jakieś inne zdanie, ale niewiele wnoszą do piwa. Przyjemne piwo, rześkie, bardzo niebezpieczne, bo sesyjne, bardzo bogate w aromacie, już powiedziałem, jakim nie będę się powtarzał, i w smaku. Wiele plusów. Minus? Chyba nie ma. No, znaczy, wiedziałem, że piwo, które leży w beczce, nie będzie miało ciała. Ja tutaj bym oczekiwał trochę ciała, ale tu są tak, tu są i drożdże, i lakto, i brety. Dodatkowo jeszcze 2 lata w beczce, także tutaj świadomie kupując już tą butelkę, czułem, że nie będzie takiej silnej podstawy słodowej. No i tej podstawy słodowej nie ma. Plus, minus, no dla mnie no minus, chociaż wiedziałem, że to będzie, no bo jak widzi się 26 plato, to oczekuje się takiego ciężkiego piwa. Z drugiej strony, jak piłem Risa z Bojana, to piwo było też niezbyt takie gęste. Ale jednak muszę wam powiedzieć, że zmęczyło mnie i nie dopiłem do końca tej butelki. Bardzo dobry ris, sherry ris w beczkach po sherry Oloroso. Ale jednak dla jednej osoby pół litra piwa to jest średni pomysł. Dlatego 330 szanuję, propsuję, bardzo dobry pomysł. To chyba tyle. Czy warto? Myślę, że tak, bo bardzo bogaty, złożony aromat i bardzo bogaty, złożony smak. Przechodzimy jak fala przez różne momenty degustacji tego piwa. No świetne. Mamy dzikość, mamy orzechowość i mamy na koniec wanilię w smaku, natomiast aromat również dzikość i dużo, sporo drewnianej beczki. No i tak już za długo. Moi drodzy, to by było na tyle. Jeśli piliście Korda w wersji Wild, 18 zł, ja myślę, że dobra cena, nawet bardzo dobra jak na... Stało się, zawsze muszę coś wydać. Bardzo dobra cena jak na piwo leżakowane tyle lat, bo 2 lata w beczce.
Dziękuję Wam serdecznie. Już niedługo warzenie. I trochę nowości na kanale Browar Gdynia, także zachęcam do śledzenia i subskrypcji kanału, bo 60%, jak ostatnio przejrzałem statystyki, ogląda moje filmy nie będąc subskrybentami. To jest ciekawa sprawa i sytuacja. Duży potencjał. No to dawajcie tam lajki i suby. Do zobaczenia.